Prawie jestem.
Jakbyś mogła jeszcze powiedzieć, gdzie jesteś i co do cholery robisz, to się nie krępuj.
To moja siostra.
A, dobra. Próbuję się dowiedzieć, co się dzieje. Daj mi moment.
Cześć, witam was serdecznie, jestem Uchi, a to jest kolejny odcinek już z serii Mirror's Edge i tym razem to już trzeci odcinek, więc zapraszam. Intro jest po prostu niesamowite z drugiego odcinka. Tak.
Drake mówi, że w West Arland było gorąco. U Pope'a. Chyba tam idziesz, bądź ostrożna. Nie wiadomo, co tam się dzieje.
I tak nie będę spoilerował, bo i tak się zaraz o tym dowiecie. Pamiętam tą grę. I to całkiem dobrze, jeśli chodzi o takie lepsze momenty.
Wiesz, że startował na burmistrza? Wreszcie ktoś, kto by zrobił coś dobrego.
No. I do kogo idziemy? Jeśli dobrze kojarzycie poprzedni odcinek, to jest tutaj, znaczy to jest, tutaj jest troszeczkę policji. I czemu tutaj idziemy, a mamy dużo problemów i oni też mają dużo, dużo do nas problemów. Chodzi mi tutaj o policję. Idziemy tutaj, ponieważ siostra Faith, czyli naszej bohaterki, którą teraz jesteśmy, jej siostra jest policjantką, więc tak to wygląda. Ciekawe, czy ma jakieś utrudnienia w pracy przez swoją siostrę. Głupie pytanie. Dobra.
Kate.
Co ty tu robisz?
Co się stało? Czy ty?
Nie! Nie poznajesz go?
Powinna.
To Robert. Robert Pope, przyjaciel taty.
Cholera, ten Bob?
Zadzwonił. Rzadko się odzywał, odkąd jestem w służbie. Miał włamanie w zeszłym tygodniu. Siedzi w polityce.
Nie czytasz wiadomości?
To już nie wiadomości, tylko reklamy.
Kandydował na burmistrza.
Pewnie to włamanie go ostro wystraszyło, nie?
Tak myślałam, ale to było dziwne. Powiedział mi o włamaniu, poprosił o przejście, a potem pytał o ciebie.
Serio? Nie widziałam go co najmniej od 10 lat.
Cóż, żył jeszcze, gdy dotarłam. Siedział przy biurku. Pisał. Straciłam przytomność. Gdy się ocknęłam, nie żył. Zastrzelony prawie na pewno z mojej spluwy. Na biurku była książka. Pamiętam. Nie ma go. Nie wiem, czy ktoś jeszcze był w budynku. Zostawiłam radio w wozie. Jeszcze tego nie zgłosiłam.
Chodź, idziemy. Wezmę cię w bezpieczne miejsce.
Nie mogę teraz uciekać. Nie jestem jak ty. Ucieczką udowodnię swoją winę.
Myślisz, że to był wypadek, Kate? W tym mieście nie ma wypadku. Ktoś chciał go zabić, a ty za to dostaniesz po dupie.
Pomóż mi, Efi. Błagam. Masz przecież kontakty. I to te właściwe. W tym coś jest. Musiał coś wiedzieć.
Nie mogę się w to mieszać, Kate. Wiesz, kim jestem. Nie mogę.
Faith, niebiescy w drodze. Zrywaj się stamtąd. Natychmiast.
Dobra.
Postaram się, Kate.
Jeśli coś pójdzie źle, znajdź Millera, mojego przełożonego. Przekaż mu wszystko.
Ja nie żartuję, Faith. Oni się nie cackają.
Porozmawiam.
Zjeżdżaj stamtąd.
No idź!
Idę.
I Faith. Dziękuję.
Też cię kocham. Dobra, zjeżdżamy stąd jak najszybciej. Bo oni naprawdę już nie będą żartować.
Wyjdź z budynku, Faith. Ruszaj.
No jakbyśmy weszli wcześniej, to by może nas nie zauważyli, a tak...
SWAT cię dogania, Faith. Szukaj drogi ucieczki.
Tak, biegamy. I wcześniej naprawdę, co mnie dowaliło w tej grze, dowaliło. To nieodpowiednie słowa, ale lepszego w tym momencie nie mam. Po prostu ostatnio jak to kupiłem, tą grę, to przy rozbijaniu szyby tak mi grę lagowało i się okazało, że to przez jakąś włączoną opcję w grze.
Wyjście powinno być przez księgowość.
Wyłączyłem ją i gra mi śmigała jak chcę. Jak chcę. Jak chcę, Boże. Co ja gadam. Jest ładnie. Całkiem ładnie mi idzie i mam nadzieję, że naszej siostrze nic się nie stanie. Naszej siostrze, mojej siostrze. Chociaż tak to nie jest moja prawdziwa siostra i tak nic się stanie. No i ten moment, który zna większość osób, które gra w Mirror's Edge. To ma najbardziej słynny moment.
Lecimy do Szczecin. Lecimy Szczecin. Tak. I ten odcinek będzie dłuższy, mówiłem to w poprzednim odcinku, że kolejne odcinki mają być dłuższe i tak będzie. I zobaczycie to po tym odcinku. Bo będzie coraz więcej fragmentów takich, co takich animowanych po prostu, albo nie animowanych.
Ten ptaszek nie będzie się z wami bawił. Sygnij drogi do wiadomości CEC. Znajdę wam drogę.
I będzie więcej biegania, skakania i strzelania. Podobno dostaje się jakieś bonusy, gdy podczas grania nie wykorzystuje się żadnej broni, tylko same pięści do ataku i oczywiście nogi.
Co do diabła, ruszaj się, Faith.
Ale ja żadnych takich bonusów jeszcze nie widziałem, więc nie wiem, o co do końca chodzi. Jeśli ktoś z was wie, to niech mi powie. Może ja nie pamiętam. I amnezję nadal próbuję ogarnąć, bo dzisiaj jest sobota i nagrywam już trzeci odcinek z rzędu. Wy to oglądacie pewnie w poniedziałek, tak przypuszczam. Ale nie wiem do końca. Jest tak na 98%. 2% to wstawię czy nie. Policja już tutaj. Ten odcinek na serio będzie dłuższy. Oni dopiero tu poszli, patrzcie na tą akcję. Chciałem mieć takie drzwi w pokoju. Czyli muszę zawinąć po prostu windę. To nie będzie trudne.
Możesz odetchnąć. Co za bagno. Nie wierzę, że Pope nie żyje. Co za cholerne miasto. Znałaś go?
Ciekawe mnie buty.
Otworzyłaś puszkę Pandory.
Ciekawe, czy fajnie się w nich skacze i ogólnie kupiłbym sobie takie.
Przejdź mostem przez bulwar i ruszaj na Centurion Plaza.
<clears throat> No. Fajnie to wygląda. Niech drzwi się tylko otworzą. Ale brud za tym.
CTI News ma bardzo ważną wiadomość. Prawnik i kandydat na burmistrza Robert Pope został znaleziony martwy w swoim biurze w West Arnland.
Nie będę.
Raporty potwierdzają, że Pope
I jesteśmy dalej.
Zbliżają się do ciebie radiowozy. Nie masz za dużo czasu.
O. Przeskoczyłem. I teraz strzały w szybę. Kocham to.
Próbują cię otoczyć, Faith.
A, bo dacie radę.
Przebij się.
Jezu, jakie tutaj lamy. Jestem coraz bliżej nich.
Próbują ci odciąć drogę na wprost. Przebij się przez ich linię, szybko.
To mnie ciekawi. Ciekawe, czy coś takiego naprawdę jest, czy to jest tylko w grze jakieś wymyślone miasto.
Musisz dotrzeć do placu.
W USA nigdy nie byłem, to nie wiem. Chyba że tu jest we Francji. <laughs> To jest Berlin.
Nabierz powietrza w płuca i biegnij, Faith.
O, dam radę? Dam. Teraz, czy dobrze pobiegłem?
Nie oglądaj się za siebie, Faith, tylko biegnij dalej.
Tak. Ciekawe. Się zastanawiam, czemu oni nie zaskakują tak jak ja.
Powinno być jakieś wyjście przy kładce dla pieszych na kolejny plac. Krieg zbliża się z drugiej strony, żeby cię wyciągnąć.
Bo da radę. Za kogo ty mnie masz, człowieku? Wczytywanie poziomu. No.
Niebiescy przed tobą, mała.
Tak.
Pamiętaj, po jednym naraz.
I to było w pierwszym gameplayu z tej gry. Trafiłeś mnie. O nie, już biegną. Muszę uciekać. Pomacham do kamery.
W górę do kładki, tylko tak się przebijesz.
Pięściami. What the fuck? Jak na razie to mi się wydaje, że całkiem dobrze biegam.
Prawie ich zgubiłaś. Włączam Kriega.
Nie lamy. Na razie.
Wyprowadzimy cię stąd, Faith.
Jak później będzie już tylko lepiej albo tylko gorzej. Albo to i to. No. Więc to na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, więc cześć.
Dobra robota, Faith. Nie wiem, czemu niebiescy rwali się do strzelania, ale badam to. I nie martw się o siostrę, zajmiemy się nią.